Roberta jest dla mnie jak. Czemu zostawiłeś mnie na parkiecie? Straszne. Udajemy parę. Więc nie bierz sobie tak tego do serca. Gdzie twoje poczucie humoru? Podeszłam do ciebie, żeby uwolnić się od mamy. Jasne? Rób co chcesz. Kocham cię. Co? Uwierzyłaś. Kretyn, zaraz cię dopadnę i oberwiesz. Chyba spóźniliśmy się, kiedy rozdawali fajnych rodziców. Trafiliśmy na najgorszych. Zastanawiałeś się, co by było, gdybyś urodził się w innej rodzinie? Nie, trafiłem jak trafiłem. Ja czasem o tym myślę. Tak się poczesam. A miło, co mi dają no generuje mi nie pomaga muzyka. Es milira. Ta muzyka. To kaj go no? Zagraj coś. Ee la última que Ostatnią piosenkę, którą napisałeś. Może zrozumiem, że są gorsze rzeczy niż moje nieszczęścia. Czemu jesteś taka uparta? Ja? Może czasami. Zagraj. Pisałeś ją z myślą o kimś? Nie. Bueno, de hecho, sí. Chociaż tak, sí, napisałem ją la hice... pues... la hice pensando... z myślą o Tobie. A unas que llegan al te hacen mover las palmas. que llegan al corazón. Szukałem cię. Boisz się? Mówię do ciebie.

Nie, mam to gdzieś. Roberta. Co jest? Czekałeś na mnie? Nie. To znaczy. Chciałem cię życzyć wesołych świąt. Na Feliz Navidad. Zajem Feliz Navidad. Słuchaj, dzieci.